Hej widzowie, dzisiaj łowisko Szachta w Wodzisławiu sześć cztery jeden. Dostołech cynk, że bierą jakieś rybki. Byłem przed chwilą na polowaniu na glina, bo nie wlazłem do żadnego sklepu ani nic, a chcę to wymieszać zanętą. Ze sobą mam dzisiaj bata pięciometrowego, federek kaś poleci w bok, jak zwykle to u mnie bywa. Minimum sprzętu, maksimum talentu, jak to gadają, ja. Obejrzeć, czy w ogóle mi się coś uda chycić, jak zwykle. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrybujcie kanał, ja się biera do szybkiego mieszania zanęty z gliną. To wymieszam to, co znalazł po drodze. Gruntuję, ciepia i szukam pierwszych rybek.
Patronem odcinka jest sklep wędkarski W N Shop.
Tak, już kuleczki zrobione. Tak wyglądają. Pięć takich kulek, dość sporych, blisko brzegu. Ciepia i czekam na te płoteczki. Podnęcone. Dołek rybką. Tak z pięć minut spokoju. I próbujemy szczęścia. Jeden biały robaczek na hak. Jest, jest. Jest pierwsza płoteczka. Zobacz. Pokażę wam. Ktoś już go ją miał na żywca. O. Widzicie od niej ślady? Tutaj, po kotwicy. Ale Robson zwraca jej wolność. Cyk. A, jest kolejna. Coś czuję, że będzie świetna zabawa.
Jest i branie na federka. O, patrzcie. Piękna wzdręga. Dzień dobry. Zobaczcie, co ja tu mam. Ustawiałem kamerę. Spławik pod wodę. I kolejna rybka. Próbowałem na białego robaczka, niestety brania się skończyły. Teraz daję jednego malutkiego czerwonego. Teraz oczywiście jak na złość. Załą- o. Załączą kamera i nie ma brania, nie? Wam powiem, że niezły wynik by tu szło zrobić tymi płoteczkami. Ja się tu chcę już pakować. A tu jakiś bonus. O! Taka śliczna. Zobaczcie. Taka śliczna płoteczka. Mm. Wiecie, co wam powiem, chyba że ich chycił z pięćdziesiąt. Naprawdę bardzo fajnie biorą. Ale ja niestety nie mam więcej czasu, trzeba iść do roboty. Mały do przedszkola. Żona wiadomo, coś se tam znajdzie do roboty, a jo, ja uciekł na ryby. No.
Nic. Kończymy. Krótko zasiadeczka. Chowia sprzęt. I oczywiście do następnego razu. Pamiętajcie, subskrybujemy kanał, łapka w górę, zostawcie lajka. Hej.